Poczty sztandarowe, w lewo zwrot.
Ekscelencjo, księże biskupie Romanie. W trzydziestą rocznicę narodzin wielkiego historycznego ruchu Solidarność i siedemdziesiątą pierwszą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej, po trudzie zbierania chleba z mazowieckiej ziemi w pięknym neogotyckim kościele w Bielsku staje szeroki zastęp rolników i samorządowców powiatu płockiego. Pragną oni powiedzieć, że od pokoleń zachowują głęboką wiarę w to, że ich pracy błogosławi Bóg, że Jemu zawdzięczają wszelką pomyślność, urodzaje i pogodę.
Czy gdzieś jeszcze poza Polską mieszkańcy wsi potrafią tak wierzyć, tak ufać i tak dziękować Bogu? Praca i postawa polskich rolników dowodzi, iż starają się rzetelnie wykonywać powierzone przez Stwórcę dzieło czynienia sobie ziemi poddaną. Respektując prawa Boże, nie gwałcąc praw natury, nie lekceważąc ziemi, lecz traktując ją jako matkę w szczególny sposób, współpracują z Bogiem, działają w Jego imieniu, z Jego polecenia przeobrażają świat. Mogą zatem z ufnością oczekiwać dalszego błogosławieństwa Bożego.
Ekscelencjo księże biskupie, pragniemy rolnicy i samorządowcy złożyć przez posługę Twoich rąk, księże biskupie, wraz z hostią świętą swoją ofiarną i ciężką pracę. Pragniemy też złożyć przywiązanie do wiary i Kościoła jako dziękczynienie za chleb codzienny, za ziemię karmicielkę. Zapewniamy też, że ciągle utrwalamy swoją tożsamość polską i katolicką, poczynając od swoich rodzin, przez parafię, kończąc na powiecie. Ekscelencjo, prosimy o sprawowanie Eucharystii jako dziękczynienia za tegoroczne zbiory. Jednocześnie prosimy o słowo pasterskie i błogosławieństwo dla rodzin całego powiatu płockiego.